MAPEGUARD WP System to łatwy i szybki sposób wykonania hydroizolacji podpłytkowej w pomieszczeniach mokrych. Umożliwia wykonanie skutecznego uszczelnienia powierzchni w strefach mokrych zarówno w budownictwie mieszkaniowym, jak i komercyjnym. MAPEGUARD WP System może być stosowany na wszystkich podłożach powszechnie występujących w budownictwie, w tym na podłożach cementowych, anhydrytowych, płytach drewnopochodnych i płytach gipsowo-kartonowych. Mata uszczelniająco-kompensująca MAPEGUARD WP200 stanowi główny element zaawansowanego czteroczęściowego systemu, do którego należą również taśma uszczelniająca, narożniki i mankiety. Przed rozpoczęciem instalacji systemu musimy pamiętać o dokładnym sprawdzeniu jakości i równości podłoża. Jego przygotowanie zaczynamy od oczyszczenia i zagruntowania go odpowiednim preparatem gruntującym. W przypadku podłoży o zmniejszonej chłonności lub niechłonnych dodatkowe gruntowanie nie jest wymagane. Możemy od razu przystąpić do instalacji maty. Do wykonania instalacji systemu będziemy potrzebować następujących narzędzi. Przed rozpoczęciem prac należy dociąć wszystkie elementy i dopasować je do rozmiarów powierzchni przeznaczonych do uszczelnienia. Do przyklejenia maty na chłonnych podłożach mineralnych szczególnie polecane są kleje odkształcalne, takie jak Keraflex Extra S1 i Ultralight S1, które ze względu na wysoką zdolność zwilżania i konsystencję zapewniają skuteczne i komfortowe klejenie maty. Klejenie maty rozpoczynamy od narożnika pomieszczenia, pozycjonując dokładnie pierwszy arkusz maty. Rozpoczęcie klejenia maty od narożnika pozwala uniknąć problemów z dopasowaniem arkusza, gdy występuje odchylenie od pionu. Przyklejony arkusz maty dociskamy za pomocą gładkiej strony pacy lub stalowej rakli, usuwając spod niej nadmiar kleju oraz powietrze. Drugi arkusz maty należy przykleić na styk. Połączenie zostanie później uszczelnione przy użyciu taśmy uszczelniającej. Zaleca się kontrolne oderwanie narożnika maty od podłoża. Klej powinien pokrywać całą powierzchnię maty oraz podłoża. Kołnierz odpływu liniowego stalowego lub z tworzywa sztucznego należy dokładnie połączyć z matą uszczelniającą za pomocą uszczelniacza hybrydowego Mapeflex MS45. Do montażu narożników, taśm i mankietów używamy kleju MAPEGUARD WP Adhesive, który ze względu na swoje właściwości hydroizolacyjne zapewnia 100% szczelności połączenia. Należy pamiętać o uszczelnieniu wszystkich punktów krytycznych. Klej nanosimy za pomocą pędzla, a następnie przy pomocy metalowej szpachelki wyprowadzamy jego nadmiar.
W przypadku stosowania mankietów uszczelniających należy zwrócić szczególną uwagę na dopasowanie ich rozmiarów do średnicy rur instalacyjnych. Jeżeli arkusze maty mocujemy na styk przy użyciu klejów do płytek, należy pamiętać o uszczelnieniu ich połączeń. Uszkodzoną matę z łatwością można naprawić przy użyciu uszczelniacza Mapeflex MS45. Bezpośrednio po wykonaniu uszczelnienia możemy przystąpić do układania płytek przy użyciu kleju klasy minimum C2S1. Szczególnie polecane są kleje z linii Keraflex i Ultralight, które ze względu na wysoką zawartość polimerów zapewniają skuteczne i komfortowe klejenie płytek do maty uszczelniającej. W celu ułatwienia i przyspieszenia procesu montażu płytek możemy zastosować MAPEI Level Easy WDG System, który jest bardzo prosty w użyciu i pozwala na uzyskanie idealnie równej powierzchni na podłogach i ścianach, nawet w przypadku montażu płytek wielkoformatowych. MAPEGUARD WP 200 to skuteczne uszczelnianie powierzchni, kompensacja naprężeń, szybka i łatwa instalacja, wysoka przyczepność do podłoża.